Dzień dobry, witamy serdecznie.
Kończy się stary rok, za chwilę rozpoczyna się nowy rok 2015. Czego życzyć prezydentowi właśnie w tym nowym roku?
Oj, no myślę, że siły, wytrwałości w swoich postanowieniach. Ja w niego bardzo wierzę, więc mam nadzieję, że nie będzie miał żadnych problemów. Jest silny, odpowiedzialny, no i przede wszystkim pozytywnie nastawiony do wszystkiego, więc mam nadzieję, że spełnią się jego plany.
Jakich decyzji spodziewałaby się Pani jako mieszkanka Starachowic?
Ojej, przede wszystkim to, co Marek miał w planie, o czym mówił, czyli o takiej obwodnicy, o drodze, która miałaby ominąć ulicę Radomską. To jest jedna rzecz. Dwa, no mam nadzieję, że miasto zrobi się troszeczkę bardziej kolorowe i bardziej żywe, bo tego nam potrzeba.
Wiadomo, nowy rok szybko minie, za chwilę będą wakacje, przyjdzie lato. Spodziewamy się również takiej dobrej promocji dla Starachowic, więc co o tym mogłaby Pani powiedzieć?
Ojej, no ja jako muzyk, artysta mam nadzieję, że zrobimy jakąś fajną imprezę, na którą będziemy mogli zaprosić bardzo fajnych, ciekawych artystów, co oczywiście przyciągnie tłumy do naszego pięknego miasta, do Starachowic. No i mam nadzieję, że może taki koncert odbędzie się na przykład na Lubiance, która jest no, pięknym miejscem malowniczym, a jednak jakby nie patrzeć, turyści uwielbiają jeziorka, spokój, las, wszystko to mamy.
Czy to prawda, że do Starachowic zerknęli bardzo przystojni kamerzyści?
Tak, w Starachowicach są najprzystojniejsi kamerzyści. Pozdrawiam.